Czwarta trzydzieści. Idziemy na Machu Picchu. Ojej, ale tam daje światło. I co? Wydaje się, jakbyśmy tylko my tu szli. Jakby nikogo więcej nie było. Zobaczymy. Po szóstej mamy wejście na Machu Picchu, więc mamy półtorej godziny. Elo. Ogólnie sprawdzałem paszporty, bilety. Tutaj oddałem torbę za pięć soli. I tam już Beatka czeka. I idziemy na Machu Picchu. Idziemy na Machu Picchu. tysiąc osiemset schodów. Jeszcze mgła jest wokół. Powiem wam, że to jest hardcore. Nie dziwię się, że ludzie wybierają autobus. Bo jeszcze się zgubiliśmy troszkę, bo oni kurde nie poczekali, aż oddałem depozyt, se poszli. A tam droga ciemno na maksa. Nie było widać znaku. Poszliśmy w stronę muzeum. Musieliśmy, musieliśmy wracać. Ogólnie słabo to oznakowane tak w nocy jest. Może w dzień to lepiej widać. Ale już się jasno robi. Mam nadzieję, że zdążymy. I cyk. Ciągle tak pod górę schodami. tysiąc osiemset schodów. Doszliśmy do Machu Picchu. Zobaczcie, jak jestem spocony. Jednak tysiąc osiemset schodów to jest masakra. Zobaczcie moją koszulkę. Teraz bym się chętnie wykąpał, ale trzeba zwiedzać, nie ma to tamto. tysiąc osiemset schodów to robi wrażenie, więc nie narzekajcie, że mieszkacie na pierwszym, drugim czy czwartym piętrze, bo to jest nic. Zaczynamy zwiedzać Machu Picchu. Zobaczcie, tam za mną już się zaczyna.
Fue quemado. Para nosotros, por ejemplo, hoy en día, toda la zona de Machu Picchu estaba cubierta de vegetación por más de quinientos años.
Przed chwilą na tarasach posłuchaliśmy trochę historii, jak to wszystko było budowane, kiedy, kto odkrył. Wiadomo, że Amerykanie powiedzą, że ich, Peruwiańczycy, że ich i nigdy prawdy się nie dowiesz. A zobaczcie na tą e, górę, jak pięknie to wygląda. To coś niesamowitego. Pięknie.
About politics, right? I never, you know, started like a war.
Zaczynamy wspinaczkę na górę. Bo mówią, że godzinę, ale coś czuję, że będzie półtora gdzieś, nie? Oby słonko wyszło i był piękny widok na Machu Picchu. Tutaj kolejne tarasy i wspinamy się na montanię. Tam do góry.
Fajnie. To nasza ostatnia wspinaczka w Peru. I już można odpoczywać.
Montana.
Montaña Machu Picchu. Żegnam. Dzisiaj mamy wysiłek. Cały czas pod górę. Pierw na Machu Picchu, dalej na Montañę. Zobaczcie te schody.
Ale wszystko sprawdzane.
I tak cały czas w górę. Godzinę. A wcześniej też ponad godzinę szliśmy. Nie no, godzinę gdzieś szliśmy też. Przystanek. Zobaczcie, jak to jest wysoko. To się nie mieści w głowie. A jeszcze trzeba iść do góry. Cały czas po schodach. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Idziemy. Zobaczcie, jak wysoko. Wow. Ale my jesteśmy mocni. Kozaki. Chyba tak, jakbyście wchodzili na czwarte piętro, to tak z dwieście razy. <laughs> Albo co najmniej.
Co najmniej.
Ale super. Taki pocik. Dzisiaj dwa razy chyba koszulkę spociłem. <laughs> Tylko dojdziemy na miejsce, potem już to się wymyje i zmienia niebo. Szok. Szok nad szokami. Uhu! Prawdopodobnie tą drogą i tam na sam szczyt, ale ile to jeszcze jest, to nie wiem. Tą drogę. Jak zielono. Dżungla. Prawdziwa dżungla. Kochanie, widzisz te schody? To nie są schody takie prawdziwe. Kurde, masakracja, nie? Szok nad szokami. Przed duże szy. Ja to tam jestem mokrutki, nie? Ale ten kapelusz to śmierdzi jak taki typowy ser z wioski od, od babci, nie? Taki, taki naprawdę masakryczny zapach. Szok. Machu Picchu. Cyk, tam jest. I ta góra. Druga. O, już nie widać.
Ale mgłą, mgłą zachodzi.
Jak ciasno. I taka droga. Idziemy, idziemy. Tam szliśmy. Ogólnie to przyszliśmy tam z dołu, gdzie jest Machu Picchu. Teraz trochę widać. Machu Picchu, widzicie? Szok, my stamtąd przyszliśmy dzisiaj. Jakieś ponad godzinę temu. Jeszcze nie doszliśmy na samą górę, ale akurat teraz pięknie widać Machu Picchu. Patrzcie. Cyk. A Beatka ma lęk wysokości i idzie taką drogą. Zobaczcie, tutaj jest tak wąsko. Zaraz tu jest spad.
Ostatnie metry. Powiem wam, że była to chyba najtrudniejsza wspinaczka w moim życiu dzisiaj. No, Machu Picchu plus Montana. I zaraz wam pokażę właśnie misia. Jak? Już jesteśmy, tam jest szczyt. I zdobyłem, zdobędziemy kolejny szczyt tego wyjazdu. Uhu! Jupi, jupi, jupi! Kolejny szczyt zdobyty. Montaña Machu Picchu. trzy tysiące sześćdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Zobaczcie, jaki klimat. Jest pięknie. Dookoła wspaniałe góry. No jeszcze Machu Picchu tylko nie widać na razie, bo jest mgła. Ale zaraz będzie chyba widać. Szok. Jestem z nas dumny. W końcu piękny widok na Machu Picchu, zobaczcie. Tak to wygląda z góry. Teraz przybliżyłem bardzo mocno, bo tak jest na normalnej kamerze. To słabo widać, choć ja na żywo widzę to bardzo dobrze. Także kamera tego nie odda.
Yeah, here it's
Nic. Teraz czas zejść na dół. Idziemy sobie jeszcze pozwiedzać e, Machu Picchu. No bo tam z przewodnikiem, no to tak coś tam zwiedzaliśmy, ale nie wszystko, a chciałbym zobaczyć jeszcze ten zegar astronomiczny, co mają i tak dalej. Więc na spokojnie sobie popatrzymy. Chodzimy i zobaczcie, nie ma żadnej mgły. I zaraz na Machu Picchu, jak pięknie. Cyk. W tym schodzeniu oddale jest to, że te kamyczki są takie malutkie, że trzeba naprawdę uważać z każdym krokiem. I Machu Picchu. Udało się. Zobaczcie, jaki widoczek. Tutaj już miejscowa dla turystów, nie dla trekkingowców. Jak wysoko tam byliśmy. Stamtąd widzieliśmy właśnie Machu Picchu, a teraz już jesteśmy na polance. I tutaj taka chatka, w której mieszkali. Cyk, cyk. I zobaczcie, tu ruiny. Wszystko widać. Taka chatka. I cyk.
But defeat quickly by one hundred sixty percent by the advanced technology. This, you know, and some people, some tribes, some civilizations.
Opuszczałem Machu Picchu. Eee, jeszcze dwie i pół godziny będziemy gdzieś szli. Myślę, że nawet trzy, bo jeszcze w dół tutaj zejść. No, także jeszcze z piętnaście kilometrów przed nami dzisiaj. A potem już będziemy jechać busem do Cusco. sześć godzin. Musimy coś zjeść, kupić sobie jakieś lody, wodę, kawkę i sobie ostatnie dni jakoś spędzić na chillu. Choć nie wiem, chyba jeszcze jutro jakaś wycieczka. <laughs> Także nie ma. Jeszcze jutro będzie trochę latania, a potem już chilling. Udało się. Zeszliśmy już z Machu Picchu. Udało się wejść na Machu Picchu, wejść na największy tutaj punkt widokowy i szczyt, zejść ze szczytu i zbiec z Machu Picchu. Łącznie dwa tysiące kalorii zrobiliśmy od szóstej rano. Teraz jest około jedenastej, czyli w pięć godzin dwa tysiące kalorii, czyli pełną ilość kalorii dzienną. <laughs> Kanapeczki kupiliśmy, bo już jesteśmy tacy głodni po takiej kurde wysiłku, a jeszcze dwanaście kilometrów, no z dwie i pół godziny będziemy szli.
A jeszcze dwanaście kilometrów przed nami.
Ostatnie schody tego dnia. Już jesteśmy zaraz w Hidroelektryka, powiem wam, tak dostaliśmy w dupę dzisiaj, że szok. Nie wiem, nie wiem co po prostu powiedzieć na ten temat. Mnie już chyba wszystko boli. Ja już nawet nie mogę schodzić, nie? A zaraz tak wyjedzie piwko, jakaś kąpiel może się uda. I potem autobusem chyba pięć godzin, nie? Szok. Kąpany, bo tu wujek mi udostępnił e, prysznic, zaraz wam pokażę, jak wygląda. Na klapeczku wracam, bo nogi sine. Tu buty zajechane. Piwko. Tutaj. I cyk! I trzeba będzie spadać do Cusco. Adios! <laughs> Takie waruneczki miałem pod prysznicem. No to elegancko mi pasowało.